Znaczenie wynalazków w powieści Felix, Net i Nika oraz Gang Niewidzialnych Ludzi. W powieści Rafała Kosika Felix, Net i Nika oraz Gang Niewidzialnych Ludzi wynalazki odgrywają kluczową rolę nie tylko jako elementy science fiction, ale także jako istotne składniki fabuły i narzędzia rozwoju postaci. Autor umiejętnie wykorzystuje różnorodne wynalazki, by wzbogacić świat przedstawiony, jednocześnie ukazując ich wpływ na życie bohaterów i ich przygody. W książce wynalazki są nieodłączną częścią codzienności bohaterów. Od inteligentnego komputera Neta, który jest w stanie hakować systemy i zdobywać informacje, po różnorodne gadżety, które pomagają im w rozwiązywaniu zagadek. Te przedmioty nie są jednak przedstawione jedynie jako ciekawe akcesoria. Mają one głębsze znaczenie, często stając się kluczowymi elementami, które pozwalają bohaterom przezwyciężać trudności i radzić sobie w niebezpiecznych sytuacjach. Autor przedstawia wynalazki nie tylko jako produkty ludzkiej pomysłowości, ale także jako symbol nowoczesności i postępu technologicznego. Są one odzwierciedleniem szybko zmieniającego się świata, w którym żyją bohaterowie, świata, w którym granice między rzeczywistością a fantazją stają się coraz bardziej płynne. Wynalazki te, choć nierzadko fantastyczne, są przedstawione w sposób wiarygodny i przemyślany, co sprawia, że czytelnik może łatwo zaakceptować ich obecność w realiach powieści. Jednakże najważniejszym aspektem wynalazków w książce Kosika jest sposób, w jaki wpływają one na rozwój postaci. Dla Neta, który jest pasjonatem technologii, wynalazki stanowią sposób na wyrażenie siebie i realizację swoich pasji. Są one odzwierciedleniem jego inteligencji i kreatywności, a także stają się środkiem, dzięki któremu może pomagać swoim przyjaciołom i rozwiązywać problemy. Z kolei dla Felixa wynalazki są narzędziem do zgłębiania wiedzy i poszerzania horyzontów. Jego ciekawość i chęć zrozumienia świata znajdują wyraz w fascynacji technologią, która jest w stanie odkrywać nowe możliwości i wyjaśniać zagadki. Dla Niki wynalazki są symbolem tego, jak można wykorzystać wiedzę i umiejętności do robienia dobrych rzeczy, do pomocy innym i przeciwdziałania niesprawiedliwości. Dzięki nim Nika zdobywa większą pewność siebie i uczy się, że inteligencja i wiedza mogą być potężnymi narzędziami w dążeniu do celu.
Wynalazki w książce Kosika pełnią również ważną rolę edukacyjną. Przez fascynujące opisy technologii autor zachęca młodych czytelników do zgłębiania wiedzy naukowej, pokazując, że nauka i technologia mogą być ekscytujące i pełne możliwości. Uczy, że wiedza i umiejętności techniczne to coś, co warto rozwijać i czym warto się interesować. Podsumowując, wynalazki w powieści Felix, Net i Nika oraz Gang Niewidzialnych Ludzi są nie tylko kluczowymi elementami fabuły, ale także mają głębsze znaczenie. Stanowią one odzwierciedlenie postępu technologicznego, są symbolem kreatywności i pomysłowości, a także służą jako narzędzie rozwoju postaci. Rafał Kosik umiejętnie wykorzystuje wynalazki, by nie tylko opowiedzieć fascynującą historię, ale także by przekazać ważne wartości, takie jak znaczenie wiedzy, pasji i wykorzystywania swoich umiejętności do dobrych celów. Rola i znaczenie szkoły w życiu bohaterów powieści Felix, Net i Nika oraz Gang Niewidzialnych Ludzi. Szkoła jako jedno z centralnych miejsc akcji w powieści Rafała Kosika Felix, Net i Nika oraz Gang Niewidzialnych Ludzi pełni kluczową rolę w życiu głównych bohaterów. Nie jest to jedynie miejsce edukacji, ale przestrzeń, w której rozwijają się ich osobowości, relacje międzyludzkie oraz umiejętności społeczne. Szkoła staje się areną ich przygód, miejscem odkryć i ważnych wydarzeń, które wpływają na ich dojrzewanie i kształtowanie się jako osób. Szkoła dla Felixa, Neta i Niki to nie tylko miejsce nauki, ale również przestrzeń, gdzie rodzą się ich przyjaźnie i rozpoczynają się wspólne przygody. To tutaj po raz pierwszy spotykają się i zaczynają współpracować, co jest punktem zwrotnym w ich życiu. W szkole uczą się nie tylko przedmiotów szkolnych, ale także jak ważne są współpraca, wzajemne wsparcie oraz umiejętność radzenia sobie z trudnościami. Zajęcia, nauczyciele i koledzy z klasy stanowią tło dla ich codziennych doświadczeń i wyzwań, które kształtują ich charaktery. Autor pokazuje szkołę jako miejsce, w którym bohaterowie stają przed różnymi wyzwaniami, zarówno osobistymi, jak i akademickimi. Są to nie tylko testy i egzaminy, ale także interakcje z rówieśnikami, radzenie sobie z presją i oczekiwaniami, a także zmagania z własnymi słabościami i niepewnościami. Szkoła staje się mikrokosmosem, w którym bohaterowie uczą się o życiu, relacjach międzyludzkich i sobie samych. Jednocześnie Kosik przedstawia szkołę jako miejsce, które sprzyja rozwijaniu pasji i zainteresowań.
Dla Neta szkoła to przestrzeń, w której może rozwijać swoje zainteresowania technologiczne. Dla Felixa miejsce poszerzania wiedzy, a dla Niki arena, gdzie może wykazać się odwagą i determinacją. Szkoła daje im możliwość eksperymentowania, popełniania błędów i uczenia się na nich, co jest ważnym elementem dorastania. Kosik podkreśla także, jak ważną rolę w szkole odgrywają nauczyciele. Są oni nie tylko przekazującymi wiedzę, ale także mentorami, którzy mają wpływ na kształtowanie postaw i wartości u młodych ludzi. Nauczyciele w powieści, choć czasami ekscentryczni, stanowią ważne punkty odniesienia dla bohaterów, inspirują ich i motywują do dążenia do celów. Warto również zwrócić uwagę na to, jak autor przedstawia szkołę jako miejsce, gdzie bohaterowie uczą się radzenia sobie z różnorodnością i różnicami. Szkoła jest miejscem, gdzie spotykają się różne osobowości, kultury i punkty widzenia. Bohaterowie uczą się, jak ważna jest otwartość, tolerancja i umiejętność dialogu. Podsumowując, szkoła w powieści Felix, Net i Nika oraz Gang Niewidzialnych Ludzi jest przedstawiona jako przestrzeń pełna wyzwań, ale też możliwości. To tutaj bohaterowie dojrzewają, uczą się ważnych życiowych lekcji i kształtują się jako osoby. Rafał Kosik ukazuje szkołę nie tylko jako miejsce edukacji, ale jako ważny element w procesie dorastania, gdzie kształtują się charaktery, wartości i przekonania młodych ludzi. Szkoła staje się nie tylko tłem dla przygód, ale integralną częścią życia bohaterów, wpływającą na ich rozwój i doświadczenia.